Siemaneczko klockowe świry! Z tej strony pan Szczupak, który przychodzi do was z kolejnym fajnym gadżetem od LEGO. Jak już wcześniej wspomniałem, raz na jakiś czas pojawi się tutaj coś tego rodzaju. I tym razem jest to bryloczek LEGO. I z racji tego, że po ponad pięciu latach strzeżenia porządku w galaktyce oraz moich kluczy, ten cudny Lord Vader, którego wygrałem w jakimś tam konkursie związanym z rebeliantami w jednej z galerii w moim mieście, no trzeba co, co, coś no zmienić warte. Zresztą jak widzicie, no nieźle się chłop zestarzał, nadruczki praktycznie już zeszły z jego torsiku. Jest to ta starsza wersja Vadera, jego peleryna już niejedno przeżyła, nie jeden worek, plecak czy kieszeń. Tak więc no uznałem, że skoro jestem gdzieś w sklepie związanym z LEGO, mianowicie w Menago w Szczecinie, no to tam mieli jeszcze jakieś ostatki, ostatki bryloczków, których już praktycznie nigdzie nie widzę w żadnych sklepach, w żadnym Empiku, w żadnym Smyku, w żadnym Toptoisie, w żadnym Mikrusie. Nigdzie, zero, nul, tylko jeszcze w Menago ostały się jakieś z LEGO przygody. Nexo Knights, chyba jeden ze Star Wars, jeden z Wojowniczych Żółwi Ninja. Tak więc no uznałem, że trzeba przy okazji zmienić sobie bryloczek przy kluczach. A mieli tam bardzo ładnego Sir Fangara, czyli przywódcę tych lodowych łowców z Chimy z trzeciego sezonu. No to uznałem, że jest on bardzo ładny. No troszkę yy, koszto, troszkę się wykosztowałem. Zresztą no taki bryloczek dwadzieścia pięć złotych. No troszkę to kosztuje, ale myślę, że to jest bardziej już nie jako kolekcjonerska rzecz, lecz tylko po prostu, żeby ładnie się odznaczyły moje klucze, że mimo wszystko gdzieś tam LEGO mi w duszy gra. Tak więc całość jest po prostu przypięta, tak jak Lord Vader, do takiego łańcucha, no i na końcu mamy to kółko od bryloczków. Tu mamy jeszcze nawet jakiś tam kawałek kartonek, widzicie, mamy tutaj nazwę Sir Fangar. Od ponad sześciu lat można to użytkować. No i wystarczy lekko jakoś tam rozerwać ten kartonik, żeby na spokojnie uwolnić już cały nasz bryloczek. W środku jeszcze jakieś być może ostrzeżenia, żeby nie połykać, żeby dzieciaczki nie połykały, żeby nie umierały jeszcze za wcześnie na samobójstwa. Więc no moim zdaniem nie ma tutaj za dużo co omawiać.
Jedynie możemy się jeszcze przyjrzeć przepięknej figurce, która jest bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo ładna, pełna wszelkich szczegółów, nadruków na torsiku, jak i też na nóżkach. I jeszcze te pamiętne przeźroczysto-niebieskie kości, czy też e, na przykład ręka lub noga. Jak teraz są ci samurajowie właśnie tak podobnie zrobieni. My tutaj pelerynę, ewidentnie widać, że jest to ten e, przywódca. No jedynie możemy jeszcze troszkę pokręcić e, jego główką. E, niestety nic się nie da e, odczepić, poza ewentualnie być może rączkami da się je odczepić, a reszta jest bardzo dobrze mocnym klejem, chyba superglue posklejana. Tak więc no myślę, że taki bryloczek Lego jest to naprawdę cudna sprawa. Szkoda, że już nie widzę z tych nowych serii nigdzie bryloczków. Być może Lego uznało, że hmm, Pola- Polacy są tacy cwani, chętni na pieniążki. Jest taki sposób, żeby wyciągnąć ten właśnie bolec, który tkwi w główce i w torsiku. Jakoś tak to ładnie przechodzi. Wystarczy rozgrzać, lekko po, po, pociągać, lekko to rozluźnić i można mieć normalną figurkę Sir Fangara w nieco tańszej wersji. Natomiast ja po prostu go kupiłem jako bryloczek, gdyż no uznałem, że bardzo lubię te bryloczki i skoro jeszcze udało mi się gdzieś tam trafić w Szczecinie, no to tym bardziej jest to fajna okazja, żeby sobie wymienić bryloczek przy kluczach. Lorda Vadera odsyłamy na wieczną libację alkoholową. Zasłużył sobie chłop, no ponad, ponad pięć lat mi posłużył, więc no i to i tak jest bardzo dobry wynik. Tak więc to było na tyle. Powiedzcie może w komentarzach, co sądzicie o tych bryloczkach Lego. Czy chcielibyście, żeby Lego cały czas je produkowało i można było mieć naprawdę fajną przypinkę do kluczy, a nie jakiś tam ewentualnie latarkę bądź kawałek gumy stylizowaną na jakąś postać Lego. A tak to jest to naprawdę fajny gadżet. No i możecie napisać oczywiście, czy wy posiadacie jakiś właśnie taki fajny gadżet w postaci bryloczka Lego. Tak więc to było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę w tym krótkim materiale. Trzymajcie się. Na razie.